Niesamowite możliwości otworzyły się przed nami i nigdy już z nich nie zrezygnujemy.
Bez platformy ClickMeeting nasza działalność teraz byłaby niemożliwa.
Fundacja Instytut Wspomagania Rozwoju Dziecka działa od 2006 roku i pomaga dzieciom z autyzmem i ich rodzinom.
Niepubliczny Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli prowadzi szkolenia i kursy doskonalące dla nauczycieli, pedagogów, psychologów i logopedów.
Ale nie wszyscy mogą brać udział w szkoleniach w NODN-ie. Z tego powodu też stworzyłyśmy taką inicjatywę jak webinary. Szukałyśmy do tego odpowiedniego narzędzia i okazało się, że rzeczywiście platforma ClickMeeting spełnia nasze wszystkie oczekiwania.
Platforma jest bardzo łatwa w obsłudze, więc szybko wszyscy wykładowcy nauczyli się ją obsługiwać. Pozwala nam prowadzić webinary na żywo, ale również prowadzić czaty z naszymi klientami. Pozwala również prowadzić ankiety oceniające szkolenie, co jest bardzo ważne w naszej pracy.
Nasze webinary to było nasze wielkie odkrycie. Pierwszy webinar miał 75 osób, a ostatni przeprowadzony z profesor Martą Bogdanowicz przeszło 3000 osób, a obejrzało go później w formie już nagrania około 10 tysięcy osób. I rzeczywiście ten zasięg był niesamowity.
Do tej pory przeszkoliliśmy w formie online około 1500 osób. To było przeszło 300 webinarów na żywo. A kiedy pomyślimy o tym w formie godzinowej, to przeszło 1800 godzin szkoleniowych w formie online. Okazało się, że nawet teraz, kiedy pandemia minęła i szkolenia mogą odbywać się w formie stacjonarnej, wielu naszych klientów wybiera szkolenia w formie online.
Ta forma online już na zawsze z nami zostanie. No i mam nadzieję, że również platforma ClickMeeting będzie nas w tym zawsze wspierała.